Oto człowiek. Oto człowiek. I nie wiem, co dokładnie mam na myśli, kiedy to mówię. To takie śmieszne. Kilka słów, kilka literek rzuconych w nieskończoność. Ręce, dupa, nogi, głowa. Jakaś dusza i trochę cyferek na koncie. Na tym koniec i początek historii. Właściwie wybór należy do ciebie. Jak zawsze. Wszystko zaczyna się tutaj, w spirali, w sercu. Właściwie w polu serca. Można powiedzieć, że się urodziłem. Chociaż do końca nie wiem. Nie mam pewności. Otoczony iluzjami, otoczony idiotami. Głowy nie dam, ale sam chyba też jestem debilem. Tkwię w konstruktach, które nie służą życiu. Zapierdalam w korporacji. Osądzam każdy ruch, który pojawia się w mojej percepcji. Bezrefleksyjnie używam tych samych modeli postrzegania, co wszyscy przede mną. Czy jest ktoś, kto pierwszy rzuci kamień? Ale jakby do wewnątrz. Nie wiem.
Teraz nie wiem, bo śpię, a potem nie wiem, bo budzę się do kolejnego snu. Idę do pracy, do kościoła, do szkoły, do czarnej dupy idę. <laughs> Ciągle idę jak na jakiejś bieżni. Jak chomik w kołowrotku wierzę, że dojdę tam, gdzie sobie założyłem. Potem, wiesz, idę znowu, ale jakby nie myślę już nawet o tej pętli. Ja już naprawdę nie myślę o tym. Autopilot to wszystko, czym jestem. Patrzę w tym samym kierunku, co wszyscy. O czym to ja mówiłem? Serce mnie boli. Moje serce. Mam na imię chuj z moim imieniem. Nie mam imienia. Czy mogę nie mieć imienia? W końcu jest PESEL. Dowód osobisty, dowód, że jestem, że płacę podatki, że klęczę przed Panem, że udostępniam dupę rządowi. Zaprawdę moja dupa jest garażem. I nagle coś się dzieje. Dokładnie nie wiem co, tak jakbym... Poczekaj. Daj mi chwilę. Tylko chwilę. Ja jestem. Wszystko płonie. Dom ego płonie. Wszystko, czym byłem, płonie.
Nic nie zostanie. Tylko popiół. W czyichże rękach byłem manekinem. Oto człowiek. Oto człowiek. Ale czy na pewno? Do kiedy jest człowiek? Do którego momentu? W czym się zawiera człowiek? Kim ja jestem? Ja? Co to jest ja? Jestem Tezeuszem w labiryncie Minotaura? Czy nicią Ariadny jest nić miłości, nić serca? A co jeśli ja jestem też tą bestią, labiryntem, nicią i przestrzenią pomiędzy? W czyichże rękach? A więc kim? Cześć. Cześć. A ty to kto? To ja się pytam. Czym jest Matrix? Matrix? Nie wkręcisz mnie w to. Z kim teraz rozmawiam? Kto mówi? Co? Matrix nie istnieje. Jak wszystko. Dość. Wychodzę. Dokąd? Wszyscy tu jesteśmy szaleni, Alicjo. Kim jestem? Matrix.
X to ty. Pył. Został pył. Pył. Został pył. Jestem szkłem lustra. Jestem szkłem lustra. I wtedy coś we mnie pękło. Oglądając swoje odbicie, podjąłem decyzję o przejściu przez wiecznie otwarte drzwi. Drzwi, których nigdy nie było. Tak blisko. Bliżej niż oddech. Była ta decyzja. A nawet nie decyzja, tylko świadomość. Jestem miłością. Słyszysz? Jestem miłością. Niczym więcej. To wszystko, czym jestem. To koniec opowieści. To początek. Wybór jest twój. Jak zawsze. Odłamki szkła. Odłamki szkła.
Koniec świata. Tego, który znałem, ale też każdego innego. Żadna poezja. Czysty koniec. Ja nagi. Ja bez maski. Ja bez nazwy.
Eyes closed, but I still see your intentions. It always feels like my words fall on deaf ears, your lips speak of heaven. It always feels like.
Marcus, Marcus. Marcus, Marcus.
Eyes closed, but I still see your intentions. It always feels like my words fall on deaf ears, your lips speak of heaven. It always feels like.